Witam Państwa serdecznie, Paweł Szczepanik, Szkolenia z Inwestycji Giełdowych. W dzisiejszym nagraniu tematy, które widzimy na ekranie. Indeks WIG Energia i co my tutaj mamy? Wybicie z długoterminowej formacji R G R. Minimalny zasięg do wzrostów cztery sześćset trzydzieści osiem. Obecny kurs to trzy siedemset siedemdziesiąt jeden. Zatem przed nami jeszcze około tysiąc punktów, dzielone na trzy siedemset. To nam daje zasięg minimalny do wzrostów około dwadzieścia siedem procent. Stop loss dla pozycji długiej trzy dwieście sześćdziesiąt sześć. Ostatni setup do zagrania w tym miejscu. Kup zielone ze stop loss na czerwone. Analiza poszczególnych spółek energetycznych współgra z analizą indeksu. Mechaniczny target dla P G E to jedenaście dwadzieścia cztery. Mechaniczny sygnał otwarcia pozycji długiej na zielonej strzałce. Setup na dołączenie w tym miejscu. Kup zielone ze stop loss na czerwone. Obecny stop loss siedem osiemdziesiąt sześć. Jeżeli chodzi o Tauron, mechaniczne miejsce otwarcia pozycji w tym miejscu. Setup na dołączenie w tym miejscu. Kup zielone ze stop loss na czerwone. Obecny stop loss pięć dziewięćdziesiąt dwa. Mocne zachowanie spółki C I G i o jakich poziomach rozmawiamy? Podaż napotkamy na trzy osiemdziesiąt jeden. Mechaniczny sygnał kupna w tym miejscu. Setup na dołączenie w niebieskim kółku. Kup zielone ze stop loss na czerwone. Obecny poziom stop loss to jeden siedemdziesiąt. Kiedy fundamenty pokrywają się z techniką, jak Państwo przeczytają w internecie, została podniesiona rekomendacja na spółkę D I G do dziewięćdziesiąt cztery. Z punktu widzenia techniki, mechaniczny sygnał kupna w tym miejscu. Obecny stop loss czterdzieści dziewięć piętnaście. Trzy setupy na dołączenie. Numer jeden, numer dwa, numer trzy. W każdym przypadku kup zielone ze stop loss na czerwone. Jeżeli docelowy target na X T B to dwieście złotych, to jak to wytrzymać? Przecież być może nigdy tam nie dojdzie. Zastosować trailing stop loss. Obecny poziom to sześćdziesiąt pięć dwadzieścia trzy. Mechaniczny sygnał kupna w tym miejscu. Setup na dołączenie w niebieskim kółku. Kup zielone ze stop loss na czerwone. Analiza Nvidia. Po dojściu do wsparcia na zielonej linii. Kup zielone ze stop loss na czerwone. Wszystkie sygnały kupna na Nvidia za ostatnie dziesięć lat. W niebieskim kółku setup na dołączenie. Kolejny setup na dołączenie po COVID. Czy wszystkie sygnały będą udane? Nie. Kup zielone ze stop loss na czerwone i strata.
Wyrzuca nas z pozycji ze stratą. Analiza B T C. Retest do konsolidacji. Jesteśmy powyżej zielonej linii i jednocześnie mamy równowagę korekt. Minimalny zasięg do wzrostów sto trzydzieści dziewięć czterysta osiemdziesiąt jeden. Ostatnie setupowe zagranie na Bitcoin w niebieskim kółku. Kup zielone ze stop loss na czerwone. Oczywiście, drodzy Państwo, nie wszystkie sygnały będą udane. Sygnał kupna na B T C i zamknięcie pozycji ze stratą. Sygnały kupna i sprzedaży od września dwa tysiące dwudziestego czwartego widzimy na ekranie. Kup i sprzeda i ostatni sygnał kupna. Ale to może być jedynie dobrze dobrany przykład. Zatem sprawdzamy skuteczność wybić na wykresie tygodniowym na Bitcoinie od dwa tysiące trzynastego roku. Skuteczność udanych zagrań to siedemdziesiąt dwa procent. Zatem sami musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy jeżeli teraz wchodzi sygnał kupna na Bitcoinie, który ma historyczną skuteczność siedemdziesiąt dwa procent, to przyjmujemy tą konfigurację, czy też nie. Pięciominutowy wykres Nasdaq sto, sesja z trzynastego maja. Pierwsze zagranie po piętnastej trzydzieści. Kup zielone ze stop loss na czerwone. Setup na dołączenie po godzinie osiemnastej. Kup zielone. Dlaczego to oglądamy? Drodzy Państwo, nieważne na co handlujemy. Ważne, aby powtarzalnie i prosto. Oglądaliśmy dziś nieudaną transakcję na Nvidia. I załóżmy, że uprawiamy day trading i mamy negatywny tydzień na rynku i myślimy sobie, kurczę, co zrobiłem źle, a potem ciągle się za to obwiniamy. Podobnie w przypadku tego zagrania na Nvidia zaliczamy stratę i my się o tą stratę obwiniamy, co ja takiego zrobiłem źle. Ale w rzeczywistości przegrywanie jest częścią gry. Jak się odbić po tygodniu strat lub jeśli miałeś dwa tygodnie straty z rzędu, jak podchodzić do tego trzeciego tygodnia? Drodzy Państwo, wszystkiego, co wydarzyło się w przeszłości, nie możemy powtórzyć, nie możemy cofnąć, nie możemy wcisnąć przycisku replay. Po prostu musimy z tą stratą żyć, ale z czasem powinniśmy stawać się lepsi i starać się tych strat unikać. Powinniśmy stawać się lepsi. Jednak, drodzy Państwo, cały czas mówię to ludziom, że nie staniemy się lepsi oglądając filmy na YouTubie. Staniemy się lepsi tylko poprzez wdrażanie tego, co jest w tych filmach, na podstawie własnego doświadczenia. Doświadczenie jest najlepszym nauczycielem. Mówię o tym przez cały czas, ale to jest prawda. Tylko doświadczenie może nam podpowiedzieć, aby nie przyjmować tej konfiguracji, aby nie brać tego setupu.
Mogę dać komuś kilka rad na temat tego, jak się przygotować. Natomiast, drodzy Państwo, kiedy się to Wam przydarzy, to będzie zupełnie inaczej, ponieważ to Wasza historia, każdego z osobna. Kiedy to się przydarzy danemu traderowi, to będzie zupełnie inaczej, ponieważ to jego historia, ona będzie trochę inna, więc ten ktoś musi zrozumieć, jak na niego wpływają wątpliwości. Nieudane transakcje są częścią tradingu. Tu nic nie jest zagwarantowane, więc jeżeli ktoś po nieudanej lub po nieudanych transakcjach wątpi w siebie i czuje, że nie jest w stanie, to jest w złej grze, jest w złym miejscu, ponieważ nie ma pewności siebie, że da radę. To najważniejsza rzecz. Wiara w siebie. Ta rzecz pomoże przezwyciężyć garb niepowodzeń. Drodzy Państwo, kiedy naciskamy ten guzik kupna lub sprzedaży, to mamy dwie sytuacje. W sytuacji numer jeden nie jesteśmy pewni danego setupu. Nie jest on idealny, nie jest on pierwszej jakości. Czujemy na podstawie swojego doświadczenia, że ten setup nie jest zbyt dobry. W takiej sytuacji możemy tą pozycję zamknąć nieco wcześniej, aniżeli nasz początkowy stop loss. I ktoś powie, że to jest dobra wskazówka. Tak, drodzy Państwo, tylko że rynek potrafi być na tyle sprytny, że setup, o którym myślimy, że nie jest pierwszorzędnej jakości, akurat zapłaci najwięcej. To jest doskonały przykład. Kup zielone, ze stop loss na czerwone i mamy długi dolny cień. Ten setup nie wygląda zbyt dobrze. Przydałoby się wyhamowanie zmienności. Zatem nasze doświadczenie może nam podpowiedzieć, aby to zagranie pominąć. I to, o czym mówiliśmy przed chwilą. Setup gorszej jakości w tym miejscu, a zapłacił pięknie. Po drugiej stronie barykady mamy setup idealny, zielona linia plus średnia, stop loss nie jest zbyt daleki, potrójne dno na wsparciu. Setup zdecydowanie lepszy aniżeli poprzedni, a jednak zaliczamy stratę. I dlatego, drodzy Państwo, tak ważna jest pewność siebie, aby to samo powtórzyć przy kolejnym zagraniu. Pewność siebie jest kluczowa. I to w każdej dziedzinie życia, a nie tylko w tradingu. Pewność siebie. Jeżeli jej nie mamy, to się trzeba zmienić. Dlaczego? Bo jeżeli tego nie zmienimy, to ktoś inny zrobi to za nas lepiej. Bo wszystko, czego się nauczyliśmy w życiu i czego nas nauczono, to w tradingu nie działa, bo rynek nie jest logiczny. Dobre dane, a rynek spada, dokładnie tak. Złe dane i rynek po nich raz spada, a raz rośnie. Bez żadnej logiki. Tak po prostu jest. Wiedza i informacje traderskie, które posiadamy, oraz dyscyplina. I teraz, drodzy Państwo, bardzo ważne, jeżeli nie mamy dyscypliny, wszystko inne wylatuje przez okno. I dalej rozwój.
Pod koniec dnia w day tradingu czy pod koniec roku w handlu w dłuższej ramie czasowej nie ma gwarancji, że zyski będą napływać. Dlatego zawsze cofamy się do backtestów, zawsze staramy się być lepszym na wykresach. Nie czujemy, że nie musimy się już uczyć. Nadal się uczymy i co ważne, krytykujemy naszą strategię. Sprawdzamy, co działa, a co nie działa, bo rynek się zmienia. Nie jest zawsze tak samo zmienny, tak samo impulsowy. Dodajemy do naszej strategii kolejne obserwacje, dodajemy nowe elementy, usuwamy zbędne. Staramy się eliminować rzeczy, które wykonujemy niepoprawnie. Zatem, drodzy Państwo, dwie kluczowe wskazówki, jeżeli chodzi o trading: zaufanie do siebie i rozwój, bo sama strategia to za mało. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego nagrania.